Na wymarzoną majówkę nad morzem zaprasza Apart Hotel Residence Jastrzębia Góra. www.residence.pl.
Alarm bombowy na katowickim osiedlu Tysiąclecia. Część mieszkańców bloku przy ulicy Piastów 12 spędziło około 4 godzin w podstawionym autobusie. Wszystko zaczęło się około 6 rano, gdy śledczy weszli do jednego z mieszkań.
Ujawnili substancje chemiczne, które, jak podkreślam, prawdopodobnie mogłyby być użyte do produkcji materiałów wybuchowych, ale ta informacja będzie jeszcze potwierdzana. W wyniku tych czynności zatrzymano lokatora z tego mieszkania, a ze względów bezpieczeństwa podjęto decyzję o ewakuacji ludzi z budynku.
Policja nie podaje więcej szczegółów. Wiadomo tylko, że zatrzymany mieszkał na drugim piętrze budynku, a przeszukanie jego mieszkania zlecił Dolnośląski Wydział Zamiejscowy Prokuratury Krajowej we Wrocławiu. Około godziny 14 mieszkańcy wrócili do swoich domów.